W dziurze jestem takiej.
Jesteś w tej dziurze?
Sprzętu, że tutaj pełne
Ta, widzę cię,
Jestem w dziurze.
luz.
dobrodzieju, widzę cię! Dobrodziej! O kurde.
Ło, tam był most!
O kurwa.
Dobra.
Ej, dobra, wyhamuj, hamuj, Plaga!
O kurwa.
Hamuj! Ej, dobrodziej, chodź tu na chwilę do kibla, coś chcę ci
Na kurwie.
Ej, dobrodziej teraz!
pokazać.
No siemano.
Ej, patrz, do Ministerstwa Magii!
<laughs>
Bo?
Ja pierdolę. Tak?
Okej, okay,
Plaga, powiedz mi, co tu się dzieje?
Tak.
Stój, stój. I teraz w prawo skręt i do tyłu.
Dobra. Dobra.
Plaga, co tu się najlepszego dzieje? Czemu ty prawie się spierdzieliłeś, no?
Dobra, teraz w lewo skręt i do przodu, ale bardzo delikatnie, bardzo delikatnie, bardzo delikatnie.
Nie wiem, ktoś liną nas ściągnął.
O kurwa, patrzcie, ile tu skrapów jest!
Jeszcze.
Oj, nie wiem, czy jeszcze.
Znalazłem wylęgarnię skrapów, ale numer.
Dobra. I teraz, o, dobrze
Dobra, dobra, git jest.
Patrz.
Nie, no gdzie?
robisz, no i w lewo, i pasuje.
Dwa są. O, 3, 4,
No
No,
5.
mówię.
Dobra.
dobra. No i tacy załatwione, można jechać.
9 skrapów tu było chyba.
Chodź poszukamy.
Oni sekrety badają.
No. Nie no,
No, dobrze, dobrze.
Dobrze, niech badają,
My w tym czasie
zaczekajcie!
pasuje.
zawiniemy.
Zaczekajcie na mnie!
Już zawracam, już zawracam.
Cała naprzód, Plaga!
Już zawracam.
Nie! Plaga nie potrafi kierować bez mojego wzrokowego wzroku.
Strasznie mam zawieszenie rzęzi.
Weźcie, zaczekajcie!
To jak zwijeczkę wrzucam.
O ale pyton. A nie, to nie jest pyton.
To musisz mi mówić lewa, prawa, nie? Tak żeśmy byli
A!
To jest <laughs> zaskroniec.
kołami.
Podnieś mnie. <laughs> Witam.
A gdzie jesteś?
Siemanko. O i tutaj spadliśmy w prawo, widzisz?
Żmija atakuje auto w ogóle.
A, okej,
Uff.
No i tu trzeba jakoś wymyśleć.
bo tu chyba trzeba...
Pod autem jest żmija, więc chwilę.
Nie, tu w prawo musimy sobie ścieżkę zrobić. Ja już widzę, co tu trzeba zrobić.
No, deski, nie?
Musisz zrobić tak.
Tu są
A,
Musisz zrobić tak.
te pole.
ugryzła mnie!
Cześć.
I pistonki też tu są, żeby się ustabilizować, nie?
Dziękuję. Plaga, nie możesz pojechać tędy?
O!
Zobacz, tu na wprost.
Myślisz, że przejedziesz po tym, Plaga?
Nie wiem, bo ja tego nie widzę. Mi zasłania kokpit, nie?
Plaga, a nie możesz tu przejechać?
Musiałbyś mnie naprowadzić do brody.
Plaga, ty w ogóle... Plaga...
Nie, nie mogę tam, nie.
Dobra, dobra, ja ci powiem.
Nie?
Nie no, tak to nie rób tym diabełem.
No.
Nie, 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 nie.
Nie, zabezpieczenie, zabezpieczenie, żeby nie zleciał jak coś.
Zabezpieczenie,
No, nie jest
Żebyśmy go
dobra.
głupie.
wciągnęli od razu, no.
Dobra,
Myślisz, że
Dobra, musisz
jedziesz, no.
wjedziemy dobrze?
Troszeczkę w prawo.
w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Da, znaczy twoje lewo, masz rację.
W lewo, w lewo, w lewo.
Lewo, lewo.
No.
I jeszcze troszkę w lewo.
Lewo, jeszcze lewo.
O, i
A ty żmije, przecież się
Oj.
teraz, o!
Dobra.
popierdoli mnie zaraz.
Stop, stop, stop. No i teraz wyrównaj.
Dobra, stoję.
Nie, nadal musisz w lewo kręcić, w lewo musisz kręcić,
Poczekaj, chyba troszeczkę w lewo jeszcze.
Dobra.
Plaga. No, musisz w lewo, lewo, jeszcze troszkę lewo i już prosto, prosto koła.
I teraz w prawo. Dobra, i teraz już do nas. I teraz już.
Dobra.
I teraz w lewo zacznij kręcić.
Tu w prawo.
Ta, i w lewo. No, no, lewo, lewo, lewo do nas. W lewo do nas.
Moje
No, w sensie twoje
Twoje prawo, no.
Znaczy
lewo czy wasze
prawo, twoje
nasze prawo, nasze
lewo?
prawo, twoje
prawo.
Twoje prawo!
prawo, twoje prawo.
A, no.
Znaczy twoje prawo. O, idealnie.
Dobra, jadę prosto.
O kurwa.
Dobra, jest!
Jest git.
Mamy to.
Dobra, essa, pasuje.
Dobra, wsiadamy.
Ja cię.
Dobra, odczepić to.
Jej, ale łatwe to było, Plaga.
Tak, odczepić, no. Ja nic nie widzę tu praktycznie, nie?
No
Jak coś.
Ja wejdę na dach.
jedź, przecież tu masz łatwą drogę.
A, dobra, dobra. Jak jechać, to jechać. Teraz to już widzę, no.
Kurwa, żmije.
Plaga,
No, pięknie masz.
Żeśmy się
poczekaj, poczekaj, zatrzymaj się.
Daj nam wejść.
na bok nie wywrócili.
Bo muszę na dach. Kurde, dobra, nie, jedź jednak, bo nie mogę wejść.
Dobra, dobra.
No, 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 do przodu.
Dobra.
Dobra, teraz stop.
O.
<laughs> Przesuń się,
Ja się widzę
Chodzę,
diabeł, bo nic nie widzę.
lusterko, jak tam jakieś... Dobra.
jestem na dachu.
No i
Dobra. I tu
No przecież
kozak.
wszystko widzimy.
jestem posunięty, zostaw mnie.
No i teraz musicie wcisnąć
No i
A weź mnie na dach.
w tą...
to mi, halo! <laughs> Zabierz tą dupę, nic nie widzę, no. No i zawisłem na czymś.
Gramy w papier, kamień, nożyce.
Zawisłem.
Co wybrałeś, Piotrek?
Chłopaki, chłopaki, wisimy, wisimy. Wisimy.
A czemu wisimy? Co się stało?
No, zawisło, nie wiem, na czymś wisimy, nie wiem, musielibyście zobaczyć.
A, widzę, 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 co tu się stało. Poczekaj. Zaraz to rozwiążę.
Deskę może podłóż pod koło.
Nie, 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 zaraz tutaj linką ogarniemy.
Nie no, gościu.
Okej.
Co ty tutaj, nic nie będziemy podkładać.
Dawaj do tego drzewa.
Podpięta! Podpięta.
Podpięte.
Pilotuj,
To
A ktoś ma
pilotuj.
żmija, uważaj, to
pilota?
Lutuj, <laughs> lutuj.
żmija!
Tam żmija się żmii, boisz.
A ktoś ma pilota?
Plaga, plaga, dobra, pomogę ci.
Czy ktoś ma pilota?
Plaga. No ja mam już, Boże, jak ty się prujesz niepotrzebnie.
Tylko.
<laughs> Dobrze, tak trzymaj.
No, te awanturnicze życie to jest to, co lubię.
Dobrze. No.
Odejdź mi stąd, bo nic nie widzę, kasztanie.
No poczekaj, no używam pilota przecież, przestań się tak drzeć.
No przecież nic nie widzę kompletnie. Odsuń się.
No.
W prawo czy w lewo?
Dobra, gitara.
Nie, nie rzucaj mnie.
Słować, nie?
O bogowie, dobra,
Ale...
Ale musisz, wiesz,
Plaga, pełna moc, jedziesz.
czy przygazować musisz.
Dasz radę.
Dobra.
Rura, dziadek! O kurwa, tego się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy.
No i dałeś radę, na chillu.
Ty, ale to przejedziesz!
Dobra, jedziemy dołem, o to
No i
Dobra, jest.
chodziło.
git, wszystko pod kontrolą, Plaga.
No i wszystko
A, <laughs>
Tak miało
zaplanowane, wszystko zaplanowane.
dobra, bierzecie ten kamyk, no i
być, tak miało
Bez
fajnie, dobra.
być.
przejmowanka są. Złom tu leży, jak coś można sobie wziąć.
No.
O, co tu się dzieje?
O, tam jest ten.
O, to czekaj.
Papier?
Oj, tu nie jest dobrze, chłopaki.
Peter?
Oj, to chyba ten, będzie trzeba coś
O kurwa.
Nie jest dobrze.
zaradzić.
Ała!
To jest, tu mamy pierwsza
Złom skoczył, ja
Druga deska, druga deska.
deska.
pierdolę.
Dobra.
O kurwa, ała.
Dobra, przyjedziemy.
Boli mnie.
Dobra, Plaga już to zoperowuje, będzie git.
A, deseczki, no dobra, i po prawej stronie wtedy.
No, patrz.
No nie wiem, jakoś nie ufam temu, że ty to ogarniesz, naprawdę.
O, zobacz jak ładnie.
Kurwa, umrzemy tu we dwójkę.
Dobra, dawaj, jedziesz tu.
No to musisz mi kierować trochę.
No dawaj, no.
Także koła najechały na te deski, nie?
W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
O, moja nazwa gracza to jest Player with Long Name and Symbols.
W prawo, dobra i prosto teraz.
Nieźle.
I już prosto.
No, very nice, very good.
Dobra. No i jesteśmy na jednym kamieniu.
Dobra.
Teraz dalej trzeba, nie?
Dobra, teraz odbij troszkę w lewo, musisz zjechać z desek. No, jeszcze troszkę.
Ty, a tędy to zdaje się...
Dobra, stop, chyba git jest, chyba git.
Ja tędy sobie przejdę. Tutaj.
Zostaj tak.
O.
Stój tak.
Dobra.
Trafi. Tam coś, kurde, musi być.
Oj.
<laughs>
O kurwa.
Oj.
Poczekaj chwilę.
Filip!
Oj.
O!
No?
<laughs>
Co się stało?
Wróć. A nic. Tu leżę.
Gdzie jesteś?
Poczekaj, będzie
Tutaj.
Oj.
dobrze.
Chocem.
Nie.
Chodź do mnie.
Ty no nie wiem, nie?
Dobra,
Czy
Chodź do mnie.
dobra, nie.
ty zgubiłeś deskę właśnie?
Tutaj.
Ogarniemy to.
Coś ty narobił.
Szybko do mnie.
No jak oparłeś deskę o samochód, no to musi pod
No spokojnie.
A,
To
kołem być.
parkouru się
obok ciebie, no.
Zaraz, patrz, zamontuję tu.
tu wdupiłeś. Dobra.
O!
Ta.
I będzie git teraz.
Tam jest jeden zabytkowy.
A
Kurde, ostatni
Właśnie
deski, poczekaj, poczekaj,
ten.
szukam, na niego wskoczyć.
jeszcze nie jedź, jeszcze nie jedź, jeszcze nie jedź.
Ostatnia strzykawa przerąbane.
Tutaj
Zaraz znajdziemy.
A masz pilot?
wrzucę. Już, poczekaj, poczekaj. Wrzucę tylko tu deski do tego. Wiesz, zaczekaj chwilę. O, tą wrzucę. I tą też wrzucę jakkolwiek, żeby one tu były. Pilot jest chyba w środku, wiesz?
No i dam radę.
Musisz, jak mi dasz chwilę, to go wezmę.
Dobra.
Czy mamy deski w ogóle pod kołami?
No teraz tam trochę mamy w sumie. Dobra, już.
Teraz jestem tak nakierowany na wprost na to.
Dobra, dawaj. No.
<laughs> Zajebiście, ale tam, no nie no, to super to
Zobaczymy, River.
No jest dobrze, udało się
zrobiłeś, no naprawdę.
Myślałem, żeby zacząć Fear and Hunger i je skończyć
prawie. Dobra, wyrównaj, Plaga.
Nie ciągnij tak mocno,
przed
No i co?
no jak mam, puść
Dark Riders.
Mówiłem, że da radę?
sznura, puść sznura.
No już, no muszę odłożyć pilot, no.
<laughs> Puść sznura.
<laughs> No i co? A ty tak się prułeś, że nie damy rady. Damy radę, no. Poczekaj, nie ruszaj się, o.
O, dobra.
No i teraz prawo odbij, jedziesz dalej.
Dobra. Dobra, jedziemy dalej.
No i co, Plaga?
Na spokojnie. Nie, nawet ci to wyszło, nie? W ogóle nikt się tego nie spodziewał.
Nieźle, nieźle.
Dobrze wam idzie, chłopaki, dobrze wam idzie.
No, jest dobre zaskoczenie.
Wiemy. <laughs> Dobrze, dobrze,
Dobra, jedziemy tutaj już easy.
Idę tu zobaczyć, może tu będzie jakiś
o. Nie, no tu już jest równa droga,
Jakieś tam kamyczki małe.
skarb albo co?
autostradowa jakaś.
Idziemy po skrapy, no.
Dobrze.
Ekspresówka tu jest normalnie, Martynie.
O, tam jest garaż w ogóle. Nice.
Widać, zakopianka jak nic.
Dobrze, dobrze. Tylko tu ostrożnie.
I co, tu łeb na szyję?
O, no. I kurwa, ile skrapu, ty. Zbierzmy go
Poczekaj.
Znalazłeś skarb?
teraz, bo jakbyśmy się wywalili, to będzie z powrotem.
Podjedź. Stop. Stop.
O, ja nic nie widzę.
Stop, zaczekaj
Idę
No i co?
chwilę.
tu zobaczyć.
Idę zobaczyć.
Na pewno będzie jakiś sekret.
Tu jest garaż przed nami.
Wygląda, jakby miał być.
Ta, wjeżdżasz na pałę i tu w lewo zaraz.
Nie?
Dawaj.
Dobra.
O. I tu i w lewo do garażu.
Kurde, ale chyba gigantyczna jest ta mapa. Szkoda, że
Kurde.
No i
żeśmy na samym
Winch controller.
kozak, kozak.
początku mapę wypierdolili i nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Pilot! No.
<laughs> Ale gdzieś tam może jest pewnie wala, więc można <laughs> zawsze wrócić.
Dobra, dobra, jesteśmy.
<laughs>
Gdzie jest Dobrozlej? To jest lepsze pytanie.
A on gdzieś poszedł.
Chłopaki!
Dziadek szuka skrapu pewnie.
Dobrozlej.
Co, Plaga? Co, dobrodzieju?
Dobra, słuchaj, tak się to robi.
Chłopaki!
Patrz, patrz, patrz. Pyk, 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 wyrzucasz burgery. Bierzesz spawarkę i spawasz burgery,
Chłopaki!
Co?
no.
Ja się da.
Widzisz?
Chłopaki! Pomocy!
No pewka, że ta.
I co, robicie te burgery?
Widzisz, jak już jest przysmażony?
Chłopaki!
No jaha.
Piotrek, masz schizofrenię chyba.
Nie robią się.
No.
Ej, Plaga, w ogóle zobacz, jakie tu ładne jeziorko jest, można popływać.
Chłopaki!
Spokój się, bo cię pospawam.
Ja zawsze to zostanę.
O, zobacz, widzisz?
Zobaczcie, jakie ładne jeziorko tu jest.
A, ło, nie wpadnę do...
Chłopaki!
No ładnie, zabił
Plaga!
I co? No i
mnie.
Bladii!
wpadłeś do wody.
Co za kasztan.
Uuu! O kurwa. Tu, a wow.
Zabił mnie, no.
Tu nie jest tak wcale płytko.
Pomocy!
Chodź, Plaga.
<laughs>
Ja pierdolę,
Ej,
Ej, jesteś pod
no
nie
wodą?
pułapkę na gracza w ogóle coś.
wiedziałem, że to jest tak płytko.
Tu nawet nie było widać,
Plaga ogólnie.
Nie, no nie, no nie, no wziął i mnie
że to jest dziura, tylko ja widzę, że w tekstury wpadłem.
Ja myślałem, że tu woda jest normalnie.
zabił, no.
No.
Rzucił mnie do wody po
Ale mnie też rzucił
Winter.
kostki.
diabeł.
Plaga! Bladii!
Później zobaczę.
Aj, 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 aj,
Musisz
Diabeł!
aj.
zrozumieć, mnie też rzucił. Dobra, ale patrz, zrobimy, wykorzystamy coś, czego się nie spodziewa, zobacz.
No kliknij revive'a i mnie odtworzy normalnie tego.
Nie słyszą mnie chyba. No nie wyjdę, no nie no, nie ma
No, prawie ci się udało
<laughs> Poczekaj
fizycznej szansy, że
już.
chwilę.
stąd sam wyjdę.
Ej, chodź.
No kliknij tego revive'a, no.
Poczekaj chwilę, diabeł, chodź zobacz coś.
Kliknij revive'a.
Poczekaj chwilę.
<laughs> Aj, aj, aj.
<laughs> Diabeł, chodź tu chodź tu na nagróbki. <laughs> Zobacz, co tu się dzieje, pogrzeb Plagi.
Na nagrobki.
O kurwa, go wystrzeliło.
Chłopaki!
Ty, wow!
O, siema, cześć.
Plaga, diabeł potrzebuje pomocy, wpadłem w
Wow. Dobra,
No ładnie, nigdy ci tego nie
dziurę!
Dobrodziej potrzebuje pomocy.
wybaczę.
Dobrodziej potrzebuje pomocy, tylko nie wiem, gdzie on jest.
Czemu?
No, spadł w dziurę.
Ja też nie wiem.
Dobrodzieju, gdzie jesteś?
O.
Nie rzucaj mnie, ja jestem na jednego hita, diabeł, nie rzucaj mnie.
Dobra, to ruszamy furą i...
On
Może jak...
O, mordy.
tak, bo ty jesteś jak auto.
Gdzie jesteś, dobrodzieju?
Gdzie ty jesteś?
Bladii! Za moim głosem jestem w dziurze, pomocy!
Ja nie żyję, halo. O, siema.
Ja ciebie słyszę wszędzie tak samo!
Musimy wziąć auto i wrócić po dobrodzieja.
Za moim głosem!
Damy radę bez.
Nie ma twojego
Na
To nie, nie
głosu.
wzgórzach!
damy, bo on liny potrzebuje.
Na wzgórzach!
Na wzgórzach?
Dobra, zasiadam na furę.
Diabeł będzie wiedział!
Diabeuu, podobno wiesz, gdzie jest dobrodziej!
O. Dobrze, że jesteśmy w
Tak?
No?
warsztacie, to się od razu naprawi.
A to ciekawe.
Tam, gdzie byliśmy, tam, gdzie szedłem, widziałeś mnie!
No.
Za moim głosem, proszę!
A, no tak, nie mamy spawarki, bo jest w rzece.
Nie wiem, gdzie jest twój głos.
Dobra, to ciul.
Błagam! Tak, coraz bliżej, coraz bliżej!
Ale nie wiem, gdzie mnie widzisz?
Widzę cię!
Gdzie ty jesteś?
Dobra, jedziemy.
Jestem w dziurze, nie wiem, wpadłem w jakieś tekstury, nie wiem, jak stąd wyjść.
Na pewno damy radę na chillku.
Dobra, ale w jakim miejscu? Gdzieś Gdzieś tutaj?
O, coraz bliżej, coraz bliżej, słyszycie coraz bliżej.
Halo, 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 halo?
Gdzieś tutaj, no, halo, halo, halo.
Halo, halo?
Mówię, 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 mówię.
A, tu go nie ma.
Mówię, mówię.
Gdzie on
Kurde, ja ciebie nigdzie nie
Bladii,
polazł w ogóle?
widzę.
pomocy, błagam, nie wiem, jak mnie stąd
Ale ja cię nigdzie nie widzę.
Właściwie to gdzie
wyciągnąć.
Nie ma.
Może to
on poszedł?
Ja go nie słyszę, bo oni mają jakiś zbudowany, jest zbudowany głos.
będzie trzeba tym, linką wjechać.
Rozlej.
Ale ja nie wiem, gdzie ja tu nie widzę dziury nawet, to jest problem.
Jesteś.
No bo to jest jakaś magiczna dziura i ja też jej nie widziałem i tu wpadłem.
Rozlej.
Taka trawa dziwna była i tu pułapka była.
Co nie możesz drop there? Wywalaj tą deską.
Trawa dziwna była.
O.
Taka dziwna kępka trawy była, no.
Dobra, jedziemy na wstecz, tam damy radę.
Ja jestem tutaj w dziurze. O Boże, nigdy stąd nie wyjdę.
O, widzę chyba.
Nie no, to jest niemożliwe fizycznie, to jest niemożliwe fizycznie.
Coś widzę.
Wszedłem na nią i spadłem tutaj, no.
A, widzę, widzę, widzę chyba. Dobra, słyszysz mnie?
Aha.
Boże.
No, to jest nieźle, nie?
Słyszysz mnie?
Słyszę cię, słyszę.
Tu jesteś,
Słyszę.
Dobra, ogarniemy to.
dobrodzieju?
W dziurze
Jesteś w tej dziurze?
Mamy tyle sprzętu, że
jestem takiej.
Ta,
to jest pełny
Jestem
widzę cię,
luz.
w dziurze.
dobrodzieju, widzę cię!
Boże, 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 Mateuszu,
Dobrodzieju!
Ogarniemy.
Co ty tam robisz?
uratuj mnie, błagam cię.
Dobrodzieju! Co ty tam robisz?
Proszę, wyciągnij mnie stąd na litość boską.
<laughs> Dobra, ale to będę musiał wezwać kampera całego, bo ta sytuacja jest...
Ja nie wyjdę stąd nigdy. Musicie, sytuacja jest
<laughs>
Ach.
krytyczna, zaraz mi się papierosy skończą. Kurczę, tu nic nie ma jednak. Oszukali mnie, bo... Co to? Ty, czy tam las płonie? Ja pierdzielę. A mówiłem, żeby nie palić w lesie. Chłopaki! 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 Pomocy!
To nie, no dobra, muszę wezwać ekipę ratunkową, w sensie musimy kamperem tu podjechać, bo tam mają linę.
Dobra.
Bo ja tak to cię nie wyciągnę.
No.
Ej, dobra, nie wrzucaj mnie tam, nie
Poczekaj, poczekaj, mam
Nie no, to jest...
wrzucaj mnie tam, nie wrzucaj mnie tam.
pomysł. Nie, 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 chodź. Nie wrzucam, złap dziadka.
Dobra, spróbuj ten, podskoczyć.
No ale to...
Nie,
Kurde, nie
Nie, no nie ma szans, to jest
nie, za
wpadł do dziury.
tak
No
głęboko jest.
głębokie.
Musimy kamperem tu
słyszałem, że wpadł, ale nie
Albo
podjechać.
wiemy gdzie. No to jest jedyny problem, nie?
daj ten! Wrzućcie mnie to do wyskoczni.
Ale jakby Plaga
Że nie wiemy gdzie.
Albo ej,
Gdzie dziura?
Wyskocznie wrzućcie.
wyskocznie.
przyszedł, i we trójkę jakbyśmy taki ten...
Ej, wyskocznie możemy wrzucić. Nie, nie zrobimy raczej. A gdzie jest ten?
Musi zginąć.
Poczekaj, zaraz cię uratujemy, dobrodzieju.
My go wtedy revive i tyle.
Już wiem, gdzie jesteś.
Dobrze. Nigdzie się nie wybieram.
Gdzie jest ten kamper nasz? Gdzie jest kamper? No.
Jak ty tam wlazłeś?
<laughs> Wskoczył po prostu. <laughs>
Szedłem i nagle kurwa spadłem i chuj, no.
O kurwa, ja, aha, o ja, to jest dziura taka.
On jest no mówię, to jest normalnie.
O Boże.
O.
Musimy go uratować. Musimy go uratować.
Ej, nie, damy radę we trójkę.
Sytuacja jest krytyczna.
Ach.
Ej, damy radę.
No, musimy go
Masz
Sytuacja jest
uratować.
tam trochę miejsca, żeby podejść bliżej ściany czy coś, żeby złapać się przez tekstury?
naprawdę krytyczna. No nie, to jest kurde taki tuba taka.
A spróbuj ty go złapać. Nie dasz rady pewnie.
Trochę tu utknąłem.
To jest taka tuba kompletna.
Nie, nie da rady.
A weź trochę się cofnij, cofnij się trochę. To jest taka tuba, o kurwa.
No. No to jest w ogóle, to nie jest nawet, to nie,
Nie da rady, nie da rady. Dobra, nie...
Ale jakby Plaga przyszedł na trzy osoby.
to deweloper jakieś pułapki tutaj.
Nie, na trzy osoby chyba to...
Chillera.
A poczekaj, chodźmy po prostu po linę albo po trampolinę. Dobra, dobrodzieju, zaraz wezmę ratunkowo coś. Zaraz się uratujemy.
Dobra.
Plaga! Dobrodziej, sytuacja, akcja ratunkowa musi być. Dobra, chodź, musimy go uratować.
No tu jest pełno takich pułapek
Ja mam lepszy pomysł, nie?
Naprawmy.
zwyrodniali deweloperzy.
Lepszy mam pomysł.
Jaki?
Szanuję.
Zostawmy... Musimy mu dać burgera, on wtedy zginie jak zje i go
Kurwa mać, to ja mówię, kurde, idę sobie tu
Ty,
Boże,
rewajwujemy i
zobaczę, może
nie, to jest...
tu tam się las
jakiś sklep znajdę.
Nie, Plaga, nie, to jest słabe.
kajczy. Ja idę zobaczyć, tam
Tak.
Tak.
się las pali.
Nie, to jest słaby sposób.
No.
Musimy zrobić to
Tam jest normalnie
Jak tam autem
normalny.
pożar lasu.
wiedziesz?
No, normalnie, zaufaj mi. Poza tym, czemu auto jest
Tam właśnie szedłem i wpadłem tutaj,
Dobra,
nienaprawione?
było super.
to mów, którędy jechać.
Naprawmy je chociaż.
O, ja tam idę. Może
Czemu auto jest
Nie
wpadnę w drugą dziurę.
nienaprawione?
mam pojęcia, nikt go nie naprawił właśnie.
No.
Też byłem zaskoczony.
A, bo ta się
Zaraz będę.
Właśnie dlatego powinniśmy mieć walkie-talkie.
popsuła. Dobra, bo się sznurek...
To prawda.
A, no bo wrzuciłeś ją do jeziora, pamiętasz?
<laughs> Bo coś... Nie, technicznie
Jakby było więcej slotów.
O.
to ty... Technicznie... Właśnie popsułeś też auto. Dobra, inaczej zrobimy. Chodź, Plaga. Weźmiemy rampę i pójdziemy do Dobrodzieja.
Dobra, gdzie jedziemy?
Ale ambaras, Boże jedyny, Boże.
Pokażę ci, gdzie on jest.
Ach.
Nigdy stąd nie wyjdę, nigdy.
Poczekaj.
A jesteś uparciuszek. Damy mu normalnie
No chodź,
Kurwa, ale poważna tekstura
burgera,
zaufaj mi.
tego.
zobacz.
Tutaj, chodź. Pokażę ci. Ale nie dawaj mu burgera, bo to będzie
Co to jest?
Jest
najgorszy ratunek.
To jest
kontencik, widzowie, nie?
Tak się nie ratuje
Jest kontencik.
najsprytniejszy pomysł ever, no.
ludzi. Tak się nie ratuje ludzi.
Najsprytniejszy pomysł ever, no.
Jasne.
Ale to się tak nie ratuje,
Co ty
Czemu zawsze
to jest
mu tą rampą
deweloperzy
najgorszy ratunek.
zrobisz? Nic mu nie zrobisz tą rampą.
trafiają? Boże, Boże, Boże.
No, zrobię go, wybijemy go.
Ale jajca, kurwa.
Mówię ci, zaufaj mi.
Słyszę cię.
Dobrodzieju!
Chyba się unoszę?
Okej.
Pomoc nadchodzi!
I tam się pali las, ale akcja.
Ty, może wyjdę.
A gdzie jest diabeł?
Dobrodzieju, pomoc nadeszła!
Może wyjdę?
Pod mapą jestem, pod tobą.
Wyjdę czy nie wyjdę? Unoszę się chyba, nie? Czy nie?
Jaka tu jest szczelina, Boń.
Dobrodzieju? Ale nie wrzucaj mnie, bo ja zginę.
A, mi się V wyłączyło. Pod tobą jestem, Piotrek.
Dobrodzieju, jesteś tu?
Dobrodziej.
Nie wrzucaj mnie, bo ja zginę, serio.
Słyszysz mnie?
Ewo, dziękuję bardzo za 5 subików.
Dobrodziej, czy ty nas słyszysz?
Dobrodzieju, łap! Przyniosłem ci rampę!
Ogólnie, panowie, opętało nam wana.
A on nas nie słyszy w ogóle.
Ej, Dobrodzieju, słyszysz nas?
Może?
Dobrodziej.
Dobrodzieju, słyszysz nas?
Co się kurwa z tym vanem dzieje?
Co chodzi?
Ja go słyszę.
Dobrodzieju? Dobrodzieju, słyszysz nas?
Dawaj, dawaj.
Diabeł?
Szybciej, spacją, szybciej.
Halo?
O kurwa, Bladii
Dobrodzieju!
Dobrodziej.
koło mnie. Nie, bo ja tu próbuję się wyspacjować, ale...
Dobrodzieju, gałganie, rampę ci zrzuciliśmy!
Byłeś blisko?
Dobrodziej!
Byłeś blisko?
Przynieśliśmy ci rzeczy. Nie jesteś bliżej, jesteś cały czas tak samo nisko.
Ty kurwa, nie przemyślałem jednego. Jak ja stąd wyjdę?
Dobrodzieju!
Dawaj, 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 maleńki. Kurde, ja chyba w ten, walę w jakiś sufit zajebany. Kurwa, da się stąd wyjść w ogóle? Wyjść w ogóle?
On wali w rampę, co rzuciłeś.
Zajebany Proszę,
A zablokowałeś tą rampę, mówiłem,
On
proszę, proszę, proszę,
że dawaj tą rampę, nie?
chyba nie widzi, że rampa stoi mu na głowie, co nie?
A ja.
Ty, co to jest?
No, on chyba w ogóle mało.
Co mam? Co to było? Mi się...
Dobrodziej.
Wy też byście
Dobrodziej.
Jakiś elektronik.
mogli.
O, zauważył rampę, popatrz.
No, łaska.
Ty, mam coś.
<laughs> Nie wiem.
Patrz, patrz, patrz. Ale on jak on guzik wciśnie.
Ej, nie słyszy nas.
Dobra, rzucam burgera.
Flipatronik.
Masz burgera, zjedz sobie.
Jak ja to wziąłem?
O, i guzik kliknie i teraz go wysprzęgli, pa.
No.
Muszę... Kurde.
O, musisz, no.
No, musisz to zamontować teraz, dobrodzieju.
Jak to?
Ten flipatron, jak się go używa?
Guzik musisz, sprytny.
<laughs>
Guziczkiem, guziczkiem czerwonym.
Okej.
Już ten oszalał po prostu, co nie? Już ten.
No, on już... O, no właśnie, zapalmy
Już normalnie ten.
A,
sobie, bo...
Rzucić po prostu.
parzy, no parzy, jednak parzy boli, no.
Co nie?
Świetnie sobie radzi. O, widzisz?
O, patrz, jest wyżej. Ej, może, ej, dobra, złap go teraz.
Skoczył trochę wyżej. Ej, no co jest?
No złap go!
Jak ja to wziąłem w ogóle?
A, to musimy dać niżej trochę.
Co tu się...
O kurwa.
Nie puść, bo...
<laughs> No nie wyszło to tak, jak
Nie, no nie puszczam cię.
No, nie da.
chciałem, szczerze powiedziawszy.
Możesz go złapać?
Nie widzę. Ale jestem chyba bliżej, nie?
Nie, musisz dać niżej trochę.
A tu już nie parzy.
Nie, nie jestem w stanie już.
A.
Nie da się niżej?
Stanąłem na tym.
Witam.
Nie, już nie da się, bo ja nie mogę
Słyszysz mnie?
Machnij myszką w dół tak na maksa.
kucać.
Mamy, no.
A ja ciekawe, gdzie jest Diabeuu w tym czasie, co nie?
O. Tak.
Bo też jest...
No on gdzieś spadł tam.
Bladii i Plaga nie żyją.
Czy ty go nie zrzuciłeś w przepaść?
A Dobrodziej jest kurwa w dziurze. Ej, dobra, takie zasadnicze pytanie do was, chłopaki.
O, siema.
Czy wy również umarliście?
Nie, nie, żyjemy, wyciągamy do dobrodzieja.
Bo mnie las spalił.
Dobra, to cię zrewajwujemy potem.
O, ty poszedłeś do spalonego lasu, dlatego nie żyjesz.
I ogólnie coś nam busa opętało.
Interesujące. Co nam busa opętało?
Dobra, ogarniemy to, na luzie. Jak tam dobrodzieju ci idzie? <laughs> Dobra, no jest blisko, już prawie. Dawaj, dobrodzieju! Co ty robisz? Prawie go miałem.
Dobra, idę po auto.
Jak dawaj? Jak wy nawet tu nie jesteście?
Tylko pilnuj.
Jesteśmy, gałganie, to ci zrzucił to przecież.
Jak to nie? On nas nie słyszy, no.
Co oni gadają, że dawaj?
No. Dobrodzieja, nie możesz odpalić sobie tej maszyny po prostu, że tam nacisnąć przycisk, żeby cię wybiła?
Nie, no nie. Nie, bo tu jest za ciasno. Tu jest za ciasno, nie mogę jej postawić płasko.
A. Najlepsze jest to, że ja cię słyszę normalnie w grze, tylko ty mnie nie słyszysz, co nie? Bo ja cię widzę. Próbowaliśmy cię z plagą złapać nawet.
No ja cię tak ledwo, ledwo słyszę.
No. No, <clears throat> dobra, dobrodzieju, tutaj Plaga zaraz przyjedzie busem, to cię wciągniemy.
O, najgorzej, najgorzej.
Dobra, idę po... Trzeba dać mu drugie ten, do wciągania.
Na 100% tam wjadę, nie ma opcji, że ja tam wjadę.
Kolejny przedmiot trzeba mu dać po prostu. <laughs> Cała mapa kładka, dobrodziej wpada do dziury.
No jedzie mi diabeł umie śpiewać.
<laughs>
Boże,
Diabeł.
Dobra, dobrodzieju,
Boże, Boże.
O, diabełki.
mam coś dla ciebie. Uwaga, rzucam ci kolejną rzecz, która ci może uratować.
To nie tu streamuję.
O kurwa, prawie. Rzuciłem ci kolejną rzecz.
Ale faza.
O, widzę, widzę.
Ej, u niego
Weź se
Spróbuj z
tak nie do
pojedź
tego użyć.
końca normalnie jeździ, nie?
se trochę, pojedź se trochę, pojedź se trochę do przodu, pojedź se trochę
Trochę zepsute.
To jest chyba podnośnik.
do przodu i zobacz, co się dzieje.
Spróbuj się podnieść jakoś ten.
Albo nic takiego.
Albo na ten.
Don't worry, guys.
Ej, widzisz? To jakby możesz się użyj jednego, podbij się do góry i potem użyj drugiego, żeby być jeszcze wyżej.
O. Oj.
Co, może się uda.
Chyba mi przekleło gierkę.
Właśnie próbuję.
No.
O, no, jesteś wyżej jakby.
Dobra. Jakbym się wepchnął, może stąd się da wepchnąć.
Dobrze. Ej, bo spadniesz, bo
A spróbuj na
Dobra, poczekaj.
spadniesz.
ziemi to położyć może, dobrodzieju, i ten.
Bo spadniesz, bo spadniesz. Spadasz, spadasz.
Właśnie nie mogę, bo to jest za płasko.
Ja.
Postaw to na ścianę i spróbuj się wy tego.
O, słyszę plagę! Słyszę wana!
No bo Plaga już jedzie.
Żaden Plaga, kurwa! Witam serdecznie, odsiecz przybyła, skurwysyny.
Ej, ty mówisz, że tu nie wiedziesz, wiesz co? Wiesz co, Plaga, ty mówisz, że tu nie wiedziesz.
Hopa!
Nie wierzę.
No jak, co?
Plaga mówi, że nie wiedzie.
No.
Hopa!
<laughs> Zawinął mi wana w połowie drogi.
Masakra. Już dawno mogliśmy. Dobra, rzucam ratunek, dobrodzieju, łap.
Chłopaki, wyciągnijcie mnie stąd, błagam!
Lina poszła, dobrodzieju, łap się liny.
Lina poszła?
Nie poszła, nie poszła, już jej rzucam.
Nie, diabeł ją Ja bo ją wyciągnął.
Dobra.
Rzućmy jeszcze tą linę.
A, co ja tu będę poprawiał.
Trzymaj.
Lina jest, dobrodzieju, łap!
O!
Czekaj, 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 czekaj. Gdzie ona jest? Potem muszę to...
Dobrodziej nie słyszy nic.
Lina jest. Spróbuj złapać. Linę
Czekaj, szukam,
Patrzcie, tam ręcznego nie
powinieneś widzieć.
bo nie widzę, bo to jest
zaciągnął.
Spuśćcie jeszcze tą, spójrzcie spuścić tą linę jeszcze trochę.
ciemno jak w dupie, nic nie widzę.
Ajajaj.
Spuśćcie ją trochę.
Ciągajcie, bo ja będę widział końcówkę wtedy i wtedy ją złapię.
Wrzućmy mu dwie liny, no.
Bo ja tylko jak patrzę w górę, to cokolwiek widzę, to jest bardzo ciemno.
Kurde, popa. Popa, dwie liny mu wrzucę. Cyk, masz
Ja w ogóle Piotrka nie
O, masz
drugą linę.
słyszę.
drugą.
O!
O!
No.
Masz drugą linę.
Nie wiem.
Nie, nie złapałeś.
Nie, nie złapałem.
Dobra,
Kurwa, mam
Nie, no musicie
wyciągajcie ją lekko.
trochę pojebany pomysł.
ją wyciągnąć, żebym...
Wciągam, wciągam. Ale to chyba tak nie działa.
O Dobra, dziadek, podskocz.
O, ona po prostu wisi. Obaj wpadli.
Ty, nie mogę spojrzeć tak w dół nisko.
No właśnie, no dlatego...
Dobra.
O! Mam hak, mam hak!
O, jest, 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 malinę, malinę.
Tak, tak, tak!
Jest!
Jest, dobrze.
Pa!
Wyciągnijcie mnie stąd, kurwa!
Mamy to!
Ja.
Poczekaj, <laughs> Diabeuu, wracaj tu!
Na litość boską!
O! Ej!
Diabeuu!
Chłopaki!
Dobra, możemy jechać.
Dobra, jedziemy tam, ja ci
Tak!
No i udało
no.
Pomożcie mi!
się.
Wynośmy się stąd!
Nie mów, nie możemy, kurwa, teraz ja!
Poczekaj, no nie rzucaj mnie!
Jasny gwint.
Ale poświęcenie.
Masz linę!
Ależ poświęcenie, naprawdę.
Ej, dobra, Plaga, czemu zresetowałeś?
Nie mam.
Bo Plaga zresetował. Poczekaj, rzucę cię.
Może koło mu dajmy i do koła linę, no.
Dobra, masz linę, łap. Poszła lina, masz?
No, wyciągaj ją powoli.
Dobra, wyciągajcie.
Wyciągam linę powoli, tylko nie wiem, którą on ma. Rzuciliście dwie.
<laughs> Są dwie jak coś. <laughs> No i widzisz?
Ja pierdzielę.
I co, dobrodzieju?
Ale one są pode mną, one w rowek wpadły.
Wystarczyło a najlepsze co, wiesz co?
Powoli wyciągaj linę, wyciągaj linę powoli, wyciągaj linę,
Najlepsze...
No to się nie
wyciągaj linę
Wyciągaj linę powoli!
da.
powoli.
A słyszysz mnie teraz normalnie, dobrodzieju, w grze?
Nie da się ich wyciągać. One są
Docikowa, dziękuję za drugi miesiąc.
Dobrodzieju, słyszysz mnie teraz normalnie w grze?
zbugowane tak samo jak człowiek.
Dobrodzieju?
No ale jest lipa.
Ja pierdol.
U mnie to w ogóle... Gdzie jest Plaga? Ja nie słyszę
Dobra,
Dobrodzieju?
Nie,
Plagi, ani go nie
guys.
bo, ale nie widzę ja też.
widzę.
Dobrodzieju, słyszysz mnie normalnie w grze?
Guys, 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 guys.
Boże, Boże,
Guys,
Dobrodzieju, chyba w grze mnie
Boże.
guys, guys.
normalnie nie słyszysz. W każdym razie...
Ta.
Bladii, słyszysz mnie?
Ja cię słyszę.
Bladii.
Ja cię słyszę.
Bladii, słyszysz mnie?
Wyciągajcie tą linę powoli.
Ja cię słyszę.
O, już ich nie ma, kurwa, bo ktoś zresetował.
Dobra, wytłumacz diabełowi. Ty złap linę w rękę, złap linę w rękę, wskocz do środka, a on ciebie złapie w ręce i was
Powoli cofać tą linę, zwijać, a nie wypierdalać ją.
Rzucam!
obu
A, dobry
Już, kurwa,
wyciągnę.
pomysł, dobry pomysł.
fioletowym.
Ej, nie, dobra.
To tak nie zadziała.
Dobra, zrobimy...
Mam, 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 mam.
Złapał, wyciągnijcie go!
Ma, wciągaj.
O, łapał.
Tył, tył. Real wciągać.
Generalnie, dobrodzieju, ja powiem ci, że ja od samego początku chciałem tu kamperem przyjechać, ale Plaga się ze mną kłócił przez pół godziny, że nie da rady tu wjechać.
No.
I co?
I Plaga później w drzewo, ja wsiadłem w auto i przyjechałem.
Gadam. Ale gadam na Discordzie, bo oni mnie nie słyszą bez Discorda.
Tak było. A ja cię słyszę.
Jestem, Boże.
Nie, tutaj ja ani Bladiego nie widzę, ani Plagi nie widzę, nie słyszę, tylko diabeła widzę
A ja.
Dobra,
i słyszę.
Dobra, gościu.
szybko, wracamy.
Gościu, jedziemy.
Ja się tam nie obchodzi mnie to.
A ja.
Wsiadać, drzwi zamykać.
Kurwa. Ja tam z pół godziny siedziałem, kurde, w tej dziurze.
Jedziemy.
Daj O, Plagę widzę.
O, nagle Piotr...
Plaga się pojawił.
Ej, usiądź,
Cześć.
A mnie
usiądź, Bladii, usiądź
Cześć,
widzisz?
na siedzeniu.
chłopaki.
A mnie widzisz?
O, cześć, Bladii.
O, i teraz tak.
O, teraz, o, wszyscy są,
No
Ej, słyszysz mnie
pasuje.
jelo.
też, dobrodzieju, teraz?
Ha.
No, tak, słyszę was
No, a i wyobraź
Tak, teraz jest git.
wszystkich.
sobie, że ja tu chciałem, żebyśmy podjechali, ale Plaga tak bardzo nie chciał tu kamperem podjechać i widzisz,
Tak.
No, typowy
się dłużyło. No.
No.
Plaga,
No, on
<laughs>
kurde, nie uratował kumpla, no.
mówi, przynieś mu wciągarkę!
Ej, weźcie te linki, kurwa, weźcie te linki,
Przynieś mu jakieś gówno.
Jakie linki? O czym ty gadasz?
Jest? Nie ma linki, zrestartowane są już dawno.
Nie są, no k***a, przecież widzę.
Bladii wstał z krzesła i zniknął, pasuje.
Ej, jak coś, to tam musisz w lewo jechać do Plaga.
Ja
Ej, tam jak się pali, to nie w tą stronę jedziesz, gałganie, nie możesz przez góry jechać?
W lewo.
Plaga siedzi na fotelu takiego zjebany.
A on nie słyszy nawet. Diabeuu, ty chyba nie w tą stronę w ogóle jedziesz, przecież to tam powinieneś do ognia jechać. Gdzie ty jedziesz?
Jakaś już.
No.
Do ognia?
No w sensie nie w tą stronę jedziesz absolutnie.
O, jaki to był koszmar, dziękuję za dyszkę.
Nie.
Ty no, co jest
Nie, no musisz, ale musisz, żeby jechać do tyłu, to musisz bieg pewnie zmieniłeś R-kę.
Śmierdzielu trolujący pierdolony.
Dobra, weź tam zawróć Plaga i jedź tam do celu.
Nikt nawet z auta nie wysiadał.
Jedź górami, górami, jedź w lewo tam jedź tam wzdłuż gór.
Gdzie jest Diabeuu?
Diabeuu? Nie wiem, poszedł gdzieś.
Dla mnie zniknął, nie ma go nigdzie.
No, ja też diabeła nie widzę.
Diabeuu?
Dobra.
U mnie to wy macie jakieś w ogóle jakieś drgawki, nie wiem co się dzieje.
Bo tak długo ciebie brakowało, dobrodzieju, że wiesz.
Tędy.
<laughs> Stęskniliśmy się po prostu.
Boże, Boże.
Dobra, i tu w prawo, nie?
No, tam jedź, wiesz, tylko tam wiesz, no jedź taką ładną drogą, tutaj przez góry jakoś.
Góry, no.
No.
Tak.
Ładna droga.
O kurwa!
Coś tam do diabełu krzyczy. Jedź tu.
Coś tam diabeł ma.
O, tędy właśnie, ładnie.
Diabełowi się podoba, jedź dalej.
Podoba mu się, jest fajnie.
Zaraz się wybije jak na tym. Opa. Ała! Kurwa.
Sznura ściągnie.
A, bo sznur, bo diabeł zamontował.
Nie zamontowałem. Nie zamontowałem, bo mi uciekliście, więc złapałem sznur, potem skoczyłem z mostu, żeby zrobić Spidermana i sznur ma jakieś 4
Sznura. Sznura mamy z tyłu. Zaczekaj, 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 Plaga, zresetuję, zaczekaj, zresetuję, zaczekaj, zaczekaj, zresetuję.
O, morda, ale faza. Ale Ale się bardziej zrobiło.
Zresetuję, zaczekaj. Już, stop, stop, daj mi wejść, daj mi wejść.
Gierka zepsuta
Daj mi wejść, daj mi wejść, bo jak nie wejdę, to potem już nie dam rady. O bogowie. Dobra, jedź, teraz możesz jechać, uff.
A, jasne, jasne. A i w ogóle my się słyszymy, czy nie?
Ja słyszę cię, co nie?
Ja słyszę Plagę, no.
A słyszysz mnie, dobrodzieju?
Plagę I słyszę.
A, ale słyszysz chyba tylko kiedy siedzę, bo jak nie siedzę, to mnie nie słyszysz chyba.
To prawda.
Tak, tak, Bo wtedy go nie ma.
Bo wtedy, ej, dobrodzieju, zobacz na ten trik, patrz, jestem? Dobrodzieju, jestem?
To nie tędy.
Nie ma mnie. Patrz, jestem? Dobrodzieju,
Nie tędy.
<laughs> No, ja jestem, ja i go nie ma.
Widziałeś, dobrodzieju, jaki trik?
No, niezła sztuczka, niezła.
Widziałem.
Dobrodzieju, patrz jeszcze na to, patrz na to, patrz na to. A!
<laughs>
Fajne, co nie?
Najgorsze jest to, że on u mnie cały czas jest i nawet na moment nie znika, tylko widzę, jak idiota się drze.
Po prostu stoi i mówi, o dobrodzieju,
No, u
Jak takie
popatrz.
mnie trochę inaczej to wygląda.
upośledzone dziecko, co zakryje sobie ten dłoniami oczy i mówi, że go nie widać, kurwa.
I nic się nie dzieje. Tak, dokładnie.
Dobra, to Plaga na pewno znasz drogę. Ale
Jadę w las, no nie.
No, Plaga dobrze jedzie, widzę.
no, ale przynajmniej ładna, ładna trasa.
Jedzie jakby jeździł tutaj codziennie do pracy.
Dobra, gdzieś tu musi być ten. Szukaj autostrady głównej.
Pożar jest.
Szukaj znaku.
Ja sobie jaram szlugę.
O, ja też sobie zapalę.
<laughs> Las się pali. Jest git.
Ja akurat jestem.
O, wyrzucę tutaj peta, dobra.
No. Tak to jest, jak się niedopałki wyrzuca do lasu, no. Takie są właśnie efekty.
A, tam wyrzuca.
Mówię ci, Piotrek, trzeba wjechać do pożaru. Mówię ci, to jest jedyne wyjście.
O, tu jest lepsza miejscowa, popa. O, tam był most.
O kurde.
O kurwa.
Dobra.
Ej, dobra, wyhamuj, hamuj, Plaga!
O kurwa.
Hamuj!
Hamuj, mówi.
O, dobrze żeś zrobił, no.
Dobrze, ładnie. Dobrze, żeś zrobił.
O, kozak, no.
No i co teraz?
No i super, jesteśmy w kanionie bez wyjścia.
Dobra.
A weź tam wycofaj trochę.
No nie, a tam jest wyjście.
Bo tu jest jakaś chyba trasa.
Ale przynajmniej Bladii umie sztuczkę ze
Wycofaj, mówi. Wleć z
<laughs>
znikaniem.
powrotem, no nie.
Przynajmniej potrafię znikać. Ej, dobrodziej!
Wycofaj w przepaść z powrotem.
Ej, dobrodziej, coś ci pokażę.
No.
<laughs>
<laughs> Ej, dobrodziej, chodź tu na chwilę do kibla, coś chcę ci
Kurwa, głupie.
Ej, dobrodziej teraz.
pokazać.
No, siemano.
Ej, patrz, do Ministerstwa Magii!
Kurwa.
Bo?
Ja pierdolę.
O, o, cześć chłopaki.
To nie jest Ministerstwo Magii, kurwa.
<laughs>
Cały van wybuchł.
Ale mamy więcej skrapu teraz.
No, dokładnie, więcej skrapu, więcej wszystkiego.
Nie, nie, nie.
Ej, dobra, zresetujmy ten, naprawmy wana teraz. No.
Nie, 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 nie.
Jezus Maria, co to była za przygoda. Boże jedyny, Boże.
Ale było fajnie. Podobała mi się ta misja ratunkowa tego, fajnie było.
Było superowo. Już wystarczy.
Ale udało się mnie uratować. To było piękne.
No.
Paweł.
Co?
Ale będziemy musieli jeszcze zagrać, mi się wydaje.
O, dzięki.
Musimy ukończyć tą gierkę.
Proszę.
Tak, gramy przecież.
Kiedyś musimy na poważnie zagrać, tak.
No nie!
A co, już kończymy?
Przecież to jeszcze nie jest koniec pierwszej mapy.
Nie no, gramy chyba. Chyba jeszcze nie skończyliśmy mapy, to jest ending zaraz.
Jakiej pierwszej mapy?
Ej, Plaga.
No, tak słyszałem, że map jest 27.
No, Plaga, no chyba kończymy. Czemu ty teraz odmontowujesz koła? Musimy to skończyć.
Ja już idę spać,
Nie no,
Plaga,
gościu.
Plaga, daj spokój, no.
opamiętaj się. Opamiętaj się tym plagiem. Nie wolno tak robić.
Ej, puść mnie!
<laughs>
Ała!
Plaga, no co ty robisz, no? Czemu zamontowałeś nam wszystkie opony w naszym tym, w naszym busie?
O ty. Nie zamontowałem właśnie zamontowałem, popatrz.
No.
Ale jest pięknie teraz.
Masakra, Plaga, wiesz?
Widzisz?
Plaga, przecież my tu jedziemy, no jak ty tak chcesz iść spać? Nie ma spania, trzeba ten. Trzeba iść do tego lasu płonącego.
Tak dobrze nam szło przecież.
Opa.
No, mamy mega dobry rekord.
Tak dobrze nam szło
O to chodzi.
Tu się chyba nawet nie wiadomo, czy tu się nawet zapisywać grę da, co nie?
przecież.
A ty chcesz kończyć.
No nie, na pewno się nie da.
Nie da się, ja słyszałem. No nic, będziemy musieli grać od nowa.
Na pewno się nie da. Ja już grałem 3 levele, nie da się. O, popatrz.
O Boże, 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 dobrze.
A nie myślałeś, Plaga, żeby jednak ukończyć grę?
Nie, nie myślałem. A czemu pytasz?
Ale chyba przyda nam się kolejny resecik, tak jak patrzę teraz.
Nie.
Co ty mówisz? Dobrze jest.
Ale musimy, nie wiem, jutro albo pojutrze zagrać znowu, bo ja chcę ukończyć, no.
No to jutro dawajcie. Ej, dobra, jest load gaming, więc luz chyba.
Zajebista jest ta gierka.
O, no i kozak.
Jest load.
Dobra, git.
Więc będziemy mogli kontynuować. To dawajcie jutro 19:30.
Load Gaming.
Dobra.
No.
Pasuje.
Kozaczek.
<laughs> Ale to była dobra gra, naprawdę, tak dobrze taka zabawa, ach.
Jest mega fajna, jest ultra dobra zabawa, naprawdę.
No. <laughs> Ale z tą dziurą Dobrodziej przez ostatnie pół godziny siedział w dziurze.
<laughs> Nie, no, najlepsze to było, jak ty usiadłeś na kiblu, krzyknąłeś do Ministerstwa Magii i w tym momencie cały van wybuchł po prostu.
Tak.
<laughs>
Wywaliło go. <laughs>
No cóż. Dobra, moi kochani, trzymajcie się, kochaniutcy. Jutro się słyszymy i co? I co wam mam powiedzieć? I taktycznie się z wami żegnam. Trzymajcie się, widzowie.